Siema! Z tej strony Dominik. Dzisiaj nagramy poradnik, jak przesłać film z aplikacji mobizen na YouTube. To jest nowa wersja aplikacji mobizen. Więc zaczynajmy. Najpierw klikamy na to M. Wyskakuje nam takie coś. I musimy chyba na to wejść. Tak. I dajemy, widzicie, i bierzecie byle który odcinek, klikacie, klikacie na to, na te trzy kropki i na YouTube. Jezu, sorry, źle. Share. YouTube. Ok, piszemy tytuł. To będzie, to będzie odcinek C S Portable, Portable, haszyk trzy. Dalej. Teraz musimy napisać jakiś, nie musimy, ale możemy, opis jakiś, a ja nie daję, więc prześlij. I się przesyła. Tutaj są wszystkie odcinki, które ja przesyłałem. O, jak dużo wyświetleń wydajecie, siedem aż. Nieźle. Pozdrawiam was wszystkich, naprawdę. Pozdrawiam. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Znaczy, to będzie na tyle w tym poradniku. Trzymajcie się, cześć.